Hello! Co? Siema!
Switch.
Witam was w kolejnym odcinku z CS. Lecz gramy po prostu teraz sobie. Ja przesunę minimalnie kamerkę, dobra? A pozwólcie. Gramy sobie Faceita. Tak, gramy sobie Faceita tutaj z moimi, znaczy nie z moimi ziomkami, bo to nie są moje ziomki, gram samemu kontra tych nobów. Jak się nazywamy się Team Max. Why tak, to ja nie wiem, ale ja wiem, że to nie będzie najlepszy pomysł, żeby tak się nazywać. Coś czuję, że to przegram w chuj. I nie wiem. Dobra. Mecz rozpocznie się za 7 sekund. Tak robi każdy dobry gracz. Faceit Knife. A ja chcę coś kupić. Hello guys.
Yo.
What's up?
What's up?
No to.
Yo.
A to już mi nie odpowiedzieli. Dobra, mam 83 pingu przy nagrywaniu. Nieźle. Nożóweczka. Nożóweczka standardowa, nożóweczka na A. Teraz oni będą nas wyczekiwać, bo tak zawsze jest. Jest jeden. To drugi frag. Trzeci frag! Trzy noże!
Nice.
Motherfucker! O!
I wanna swap.
Dobra.
Yeah. Switch, switch.
Jeszcze rozgrzeweczka.
Please.
Okej. Good. Dobra.
Me and Quant will go A.
I go B. Więc jak widzicie, na trzy fragi na nożóweczce pięknie się zapowiada na dzisiejszy meczyk. Chociaż może jednak w tym... O, już mi wzięli. Chociaż może w tym teamie jest szansa nadziei, że to wygramy. Według mnie coś tutaj zaraz jakąś banię strzela.
Steps upper B, I think is B.
Okej.
Yep.
Okej, I'm going.
One crossed.
Dobra, ja poczekam.
One more cross.
Van one. Nice kill.
One truck.
Sobie pizgnę tutaj apartami.
One truck. Bomb truck.
Bomb B, bomb B. One is truck.
Bania siadła. Tak jak.
Truck still.
He's low, he's low.
Wow, one apartment guys, one apartment. One apartment, last apartment.
Man, we're gonna knife him, dude.
Back. Okej. Oni sobie już poradzą raczej z nim. Nie będą mieli tu z nim żadnego problemu. Może, że gościu jest naprawdę kozacki i strzeli tu trzy banie. Dwie, dwie banie. Aha, czyli to jeszcze jest możliwe, żeby to wygrał. Ma minutę, 2 sekundy, nie musi się do niczego spieszyć. Goście nasi też go wyczekują w miarę spoko, tak. Spokojnie, ale tak, 7, 8, 9, 7, 1, 1, 8, 1, 1, 8. Strzeliłem mu główeczkę na Imbatoxa, tak on się nazywał. Ja wezmę sobie, nie wiem, MK. Diffusa i wabik i na więcej mnie nie stać. Źle to wyliczyłem troszeczkę, ale to nic. To nic, oni i tak będą mieli eko, wystarczy, że będę miał taką MK przy sobie albo USPK. I już wystarczy do tego, żeby ich mniej więcej pokonać. Może pójdą po prostu sobie w forsa.
One upper B. Maybe going underpass.
Okej. Okej, are you watching? Jest krzesełko.
Yeah, one out, close to connector mid.
O wcale. Boxes mid.
Left A.
One was top mid, I think. One more T-spawn. Last should be T-spawn, guys.
Dobra, siadło.
He's on A, he's on A.
Okej.
Triple. Maybe going city, I don't know.
Okay.
He's city probably.
No. I kolejne dwa fragi. Czyli to mi się podoba. Takie coś, taka gra mi się w miarę jeszcze podoba. Jak widzicie, mamy 3-0, 1. Jest ok. Jest moim zdaniem ok. Cox no nie. Dobra. Kokciak nic. Pompa w luj. Dobra, w chuj. Tak to się mówiło na naszych skromnych toruńskich progach. Ale co wam mam powiedzieć? Co wam mam powiedzieć? Cox czy Haks? Ja bardziej myślę, że Cox, bo Haks. <laughs> Nie, oczywiście, że to rampay, rampay guys, rampay.
There is Orc in jungle if someone wants.
Więc niestety zginąłem, kurwa, drugi raz na trzy fragi.
I miss bot.
To już mi się nie podoba.
One B.
To jest kompletna żenada.
Smoking palace.
csgobet.gg.
One B.
Nie grałem tam, bo abym zagrał, ale nie wiem czy. Tak. Może tego pominiemy.
Could be under.
Najlepszy jest u nas ten, więc możliwe, że
Nope, he's still B apartments.
ten tutaj coś wykombinuje fajnego i pokaże nam, co po prostu potrafi.
Under clear. What weapon you have?
FAMAS. I'm good. I'm good.
There is Orc close stairs if you want to trade.
M4A4 Gryf. Bardzo spoko, bardzo spoko skinik, nie?
I can hold it.
Ogólnie przypadkowo usunąłem, wiecie co zrobiłem?
Go get the M4.
Usunąłem drugi przegląd rynku.
Where?
Odcinek drugi z przeglądu, masakra.
Stairs on A.
Wiecie, jak jestem zły na siebie?
I'll delay him.
Jestem tak zły na siebie, że usunąłem ten drugi odcinek przeglądu.
He's on
Przypadkowo oczywiście przez ten telefon, no. Bo miałem usunąć jakąś tam zapowiedź live'a, bo zrobiłem, ale w końcu usunąłem ją, bo ta muzyka mi coś nie wiem, czy pamiętam. I przypadkowo usunąłem, kuźwa, tamten odcinek. Byłem tak na siebie zły, że głowa mała. Ale nie będę go wstawiał już drugi raz, no bo to się nie opłaca, nie?
Smoking.
Yellow, are you going mid or not? Who's mid? I called A with Quan.
One upper B or underpass, I don't know.
Okej.
Smoke B.
Mid dead.
Are we fucking ecoing?
Out underground.
No, underground clear.
Oh, it's okay.
Could be upper B. I just smoked it. I don't think so. Yeah, B clear.
Tu coś jest. To nasz. Scout.
They still buy, I think, because some of them didn't bought.
Did you just throw M4 to get another one?
Good.
Yeah.
I could have got it, but whatever.
Do tego też miałem skin, ale przegrałem. Wszystko przegrałem w sumie. O! Pa, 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 pa. Nie, tu na Faceit tak nie biorę się, nie?
Smoke.
HP swoim. Bo nie pamiętam. Czy nie wiem, no zraniłem go nożem i nic mu się nie stało.
One or two upper B.
One round with an up.
Out underpass or something.
Behind.
Kuźwa, rzuciłem ten granat, jakbym WH miał, nie? Perfidnie. Taki WH-czowy granat, że go ma.
One was B upper.
One low, palace.
Okej. I wait in this spawn.
B.
Oh.
50 HP. No, just one. I saw just one. He's 50 HP. One B, A.
Nie! Nie jest mój, kurwo.
Last B.
Kitchen, probably.
Fair. Kurwa, 4 na 2. Ten dom prawie zamykam.
I will push mid.
<laughs> Kurwa.
Why the fuck it's so laggy?
Nie, oni mają bota ogólnie.
It's not lucky though.
Well, I have like 100 ping, so yeah, it's from me.
Ogólnie oni są słabi strasznie, mają najwięcej ma 2 na 5, więc na 7 na 1. Tak naprawdę powinno to być easy, ale...
Flash B.
Mid down.
Ale przysiad zrobił tutaj. Przy tym konekcie. W sumie prawie mu to wyszło. Z tym konektorem, żeby tak to skrócić.
I'm falling back B.
Co to było?
I can't play, dude. One B with a bomb.
Sam chciał.
Still upper B or something.
Kosa to kosa, nie? Jej, kosa! Teraz by mi się przydał StatTrak. Do mojego bajoneta M9E. Doppler oczywiście, Doppler. Nie jakieś tam pierdoły. M9 bajonet Doppler. Factory New StatTrak oczywiście. No, ale nie mam go, bo nigdy go nie miałem. <laughs> Nawet włam na konto Izaka mi się nie udało. <laughs>
They smoke short.
Nie, oczywiście żartuję. Służę Izakowi jak nic.
Two middle. One ladder room one, and one mid.
Yeah. Short. Ale to zjebałem. Niepotrzebnie, niepotrzebnie tam wyszedłem. Bardzo niepotrzebnie. Przepraszam bardzo. Przepraszam was bardzo wszyscy moi serdeczni widzowie.
Short.
Przepraszam was, że tam wyszedłem. Niestety wygrywam tylko 6-0. Co zrobić? Co ja mam tu poradzić? No nic nie poradzę. Cóż, no może ugra. Gościu ma staty 7 na 1, tamten ma 10 na 1, ja mam 5 na 3, mamy bota w tym momencie. Fajnie! Tak, spoko, spoko. Idiota. A, on reconnect do was, czyli... Wróci. Maybe. No niestety Imba Toxa już sam na niego czekał. Tu gościu Sawką jeszcze był. Teraz ja spróbuję swoich sił Saweczką. Sorry Adun, gram teraz Faceita. Nie wiem, ludzie, nie widzicie na przykład jak ja gram. Zapraszacie mnie dużo razy na mecze. O, kolejny mnie zaprasza. Wy tego nie widzicie, ale będziecie słyszeli pewnie. Tutaj pełno tego, pełno przychodzi tych zaproszeń.
Nothing upper B.
Ale ja gram.
Connector, I think.
Na pewno kogoś bym wybrał, jakbym miał grać, no ale teraz nie mogę.
This smoke short.
Could be ladder. I'm holding just window.
I think it's underpass.
Yeah, one ladder, one ladder, last ladder.
Pokaż kosę.
Okay.
Josaj, pokaż tą kosę, daj mi ją, kurde. Nie masz demki, a masz kosę, ty idiota. No i znowu nie wiedziałem, czy on ma. No to chyba zwykłe, bez track. Spróbujmy jeszcze raz do trzech razy sztuka, jak to się mówi, ale na trzeci raz tam nie starczy pieniędzy. W tym momencie już mamy okrągłe, kurwa, 0. Są trzy awki. Co wiecie, że wiąże się z tym, że będzie słabo.
Nothing window.
Zawsze jest słabo, jak gra Okej.
Steps up B. Maybe going underpass, I don't know. Yeah, went underpass.
Alert connection.
No w dupę! Connector, Palace, side.
Connector.
I tej.
On side two, triple.
Kurwa, znowu zjebałem.
Alert CT.
No trzeci raz już na mawki nie starczy. Nie starczy. No za pomocą mawki nic nie zabiłem, jestem piąty, czy ostatni, mam 5 na 5.
2 CT.
Jest tak słabo, tak słabo, że głowa mała. Po prostu jest mi aż smutno, czajcie, że.
I can drop.
Dobra, nieważne. Dobra, USP-kiem zagramy. Po prostu tak. A, dostałem MK. A to kupimy Kevlar.
Smoke.
Thanks for M4.
One is already mid on chair.
I watch connector. Or maybe A.
Could be con.
One connector, minus 86. He's going jungle, jungle.
Yeah.
Nice, lucky. Lucky D, motherfucker. No dobra, i zostało tak naprawdę. Jest! Jestem już przedostatni, chociaż mam tyle samo punktów co ostatni, czyli jak jestem czwarty. Tak jak tamten. Albo piąty, tak jak tamten. Więc w sumie jedno i to samo, nie? No właśnie, no właśnie. Jeden jeszcze został.
City, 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 city.
Defuse, defuse.
Nice. Motherfucker, motherfucker, Faceit kolejny, wygrany będzie, mówię wam. Nie wiem, ale Faceity zawsze wygrałem. Cały czas wygrałem Faceity. Grając Faceity wygrałem na 6 mecz 5. Więc easy. To będzie po siódme. Więc easy.
Jakie banie? Mówię jeszcze raz. Ogólnie zapraszam was na mojego live'a, bo mam bardzo jeden duży, wielki problem. Ogólnie live mówię wam zawsze na Facebooku, kiedy są. I ogólnie problem jest taki, że kierownica, która stoi tam, jest popsuta. Popsuła mi się i spróbuję zbierać na nową i jeśli byście chcieli mnie wspomóc, to wiecie, możecie tam rzucić kilka groszów od swoich. Każdy grosz, wiecie, się liczy.
Flash on top mid.
Ej, i co?
Triple.
Palace 70. Two same.
Jeden tu przecież przebiegł. O, nice. Ale zginął. Leży koło fireboxów. <laughs> Dobra, 9-2, super. Może być. 9-2. Pierwszy mecz w sumie, w którym nie zamykam. <laughs> I chyba wygramy go, nie? No bo tutaj raczej nie ma się co spodziewać dużo. Co? Wygraliśmy. Niestety tam nie dołączył jeden zawodnik z powrotem. No i niestety się skończył. Meczek się skończył, więc ten odcinek zajął 16 minut, jak wiecie. I bardzo dziękuję wam, że go oglądaliście w całości. Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, że udostępnicie ten filmik, że skomentujecie i zasubskrybujecie. Są to 4 czynności, które wam zajmą około minuty, a mnie zrobią mi taki banan na ryju, więc do dzieła, get to it, guys. Dobra, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Hej!
Switch. Everybody up.